Nasza historia zacznie się na bagnie. Okej, okay. To jest duet reżyserowany, chłopaki będą robić rzeczy, a ja będę mieć publiczność od czasu do czasu dodawać jakieś rzeczy od siebie i prosić ich o pogłębienie historii, o cofnięcie się w czasie, o pójście do przodu i tak dalej. Zobaczymy, gdzie nas e, wyobraźnia i historia poniesie. Więc teraz proszę was o okrzyk. Trzy, dwa, jeden!
Marian, ym, przypomnij mi, jak, mm, jaki dźwięk mówią morszczuki?
Mówią?
No, wydają.
No tak chlub, chlub, chlub robią.
To ja mam wrażenie, że już słyszałem parę razy tego morszczuka.
Tu, na bagnie?
No chlub, chlub, chlub słyszałem.
Chlub, chlub, chlub. Może to jest bagno z morszczukami. Słuchaj, gdzieś tutaj dziadek schował tą skrzynię, rozumiesz, w czasie wojny. Tak jak patrzę na drzewa, opisy, które czytaliśmy, to gdzieś powinno to być tu.
Okej.
Tylko uważaj, bo strasznie faktycznie chlupią te morszczuki.
To czekaj, to ja, ja wyjmę yy, ten y, y, wykrywacz metali, dobra? Bo to już chyba myślę, że to jest dobre miejsce, nie?
Dawaj, no. Myślę, że tak, tak. Trochę metalu było w tej skrzyni.
A to ja... Siup! O, wielki chłopak. A, y, to czekaj, ja go tylko włączę.
Proszę.
On, czekaj, bo trochę się tu zapadam, on jest naprawdę...
Szukaj, szukaj, no.
Y,
Czekaj, się potrzymam cię, bo...
Okej.
No.
Okej. To... Nie, czekaj, to, to, to.
I teraz co?
Piu, piu, piu. Czekaj, trochę do przodu. Piu, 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 piu.
Stop! Chciałabym w ogóle zobaczyć, jak ten dziadek zakopuje ten skarb w bagnach.
Chodź, chodź babciu, chodź. Nie, daj tą skrzynkę tutaj.
O, już, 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 już idę, Władek, już idę, Władek.
Poczekaj, ja tu wykopię. Słuchaj, wiesz, że oni nie mogą znaleźć tej skrzynki nigdy.
No, no, wybrałeś miejsce, nigdy nie znajdą.
Nigdy nie znajdą, nigdy. Tu są wszystkie nasze skarby rodowe. I te moje krnomrne dzieci, nasze krnomrne dzieci nigdy nie mogą znaleźć ich.
No, wydaje mi się, że już jest okej.
Dobra, daj. Schowaj mi ją teraz, teraz tutaj. Tylko ostrożnie, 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 bo mokro. O, o, dobra. Uważaj, babciu, uważaj.
Ale wiesz, chyba stanęłam na morszczuku. Ach.
Stop! Wróćmy do czasu teraźniejszego.
No.
Pi, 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 pi. O, chyba mam, chyba mam, zobacz, zobacz.
O tu? Dobra. Wezmę teraz łopatę i pokopiemy troszeczkę.
Ting!
Jak, jak myślisz, co, co tam dziadek schował, jak myślisz?
Ej, chyba, chyba, chyba. Złoto? Ym, broń? Um, mąkę? Trzeba zobaczyć, nie?
No coś metalowego, nie?
Ting! Ting!
Uuu, kurczę, to chyba już, nie? Czekaj.
To weź tam tej strony. Tak, trzy, cztery.
Ty, ja jasny pieron, ale tam muszą być rzeczy.
Dobra, okej, to... Jaki kod, jak myślisz?
A, bo to jest kłódka na kot. Taka, taka przedwojenna kłódka.
Jasna cholera.
Stop, wróćmy się do momentu w czasie, kiedy dziadek programował tą kłódkę. Zobaczmy to.
No! I ja, co?
Dobra.
Masz tą, masz kłódkę, masz kłódkę, zakładaj! Zakładaj!
To jakaś niemiecka chyba, nie?
No, no na kod!
Na, na kod.
No na kod, no tylko w Niemczech takie mają, tu nie ma. Tu tak, na, na klucz, zakładaj, bo ja już nie mogę na tym bagnie.
No dobrze, ale... A jakbyśmy chcieli to kiedyś tą skrzynkę wykopać, to jaki kod damy?
Ziemniaki mi się rozgotują, zakładaj kłódkę!
Założę, tylko powiedz jaki kod, żebyśmy potrafili potem otworzyć.
Władek, ty zawsze po prostu tak prawo, lewo, nie bądź zastanawiasz się, kład, zakładaj, że ją.
Dobra. Jeden, dwa, trzy,
No. No. Pięć.
cztery. Cztery. I pięć nie zapamiętamy. Okej. Pamiętasz? Jeden, dwa, trzy, cztery.
Pięć?
Wróćmy do czasów teraźniejszych.
Yy, yy, data urodzin dziadka?
czternasty luty. Spróbuj.
Jeden, cztery, jeden, dwa,
Nie, nie, jeden, cztery, zero, dwa.
jeden, cztery, zero, dwa. No nie działa.
Kurczę.
A co?
Słuchaj, no bo jak nie, jak nie otworzymy, nie zobaczymy co jest w środku, trzeba będzie dźwigać tą kłódkę, tą całą skrzynię do domu.
Przez bagno będzie ciężko i myślę, że drugi raz morszczuki nas nie puszczą.
No właśnie.
Stop! Chciałabym zobaczyć za pierwszym razem, jak morszczuki e, nie przepuszczały ich do bagna. Czy zapraszam morszczuki?
Chlub.
No.
Chlub, chlub. Chlub.
Yy, tu jest wo... Yy.
Marek, chlub. O co chodzi? Są te słynne morszczuki? Bagienne?
Trzymajcie się z daleka, pomioty!
Chlub. Szatana.
Lub na trzy, cztery, na trzy, cztery musimy uciekać.
Ale w tą stronę.
Trzy, tam, trzy, cztery.
Stop i wróćmy do czasów teraźniejszych.
Ty, otworzyła się.
Jak to?
No jeden, dwa, trzy, cztery.
Czyli dziadek urodził się dwunastego...
Nie, nie myśl, nie myśl nad tym.
Dobra, ważne się otworzyła. Dobra, zobaczmy co tam jest.
Wow.
Wow, monety.
Wow, nigdy się tego nie spodziewałem. To są monety.
Szczęka dziadka.
Tak. Dużo mąki.
Dużo mąki.
Mówiłem o tej mące.
I broń. Patrz, pistolet.
No ale to już...
Z trzydziestego dziewiątego. To co bierzemy z tego do domu?
No chyba monety, nie? No sorry.
Ja to bym tą, ja bym tą broń wziął.
Ja, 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 jako starszy brat chciałbym jednak yy, monety. Dla mnie.
Dobra, to, to ty nieś monety, a ja wezmę broń.
Stop!
Podzielimy się jakoś.
Stop, zobaczymy, zobaczmy historię tej rodziny dziesięć lat później.
Uff. Yy, cześć.
Nadal mi nie wybaczyłeś.
Yy, no, jak mnie postrzeliłeś na bagnie, to jak ci miałem wybaczyć?
Ja ci tłumaczyłem, że to był wypadek.
Wypadek?
Tak.
Na co, jeszcze może morszczuk ci przez przypadek yy, spust yy, pociągnął, tak?
Nie zwalajmy na morszczuki wszystkiego, okej? Zdarzyło się, co się zdarzyło, kiedy morszczuki stanęły na naszej drodze.
Stop! Zobaczmy to. Zobaczmy, jak morszczuki stają na ich drodze. I starszy brat zostaje postrzelony.
Dobra, yy, jak masz broń, to ich strzelaj, nie do mnie. Ja mam monety, ja mam monety, ja mam monety, ja mam monety. Ja mam... A, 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 a,
Dziabnął mnie, dziabnął!
Postrzeliłeś mnie!
Jak to?
Postrzeliłeś mnie!
Strzelałem w morszczuki! Ja...
Zrobiłeś to specjalnie.
Nieprawda! On mnie zaatakował i mnie dziabnął w rękę!
Nigdy, nigdy więcej ci tego nie wybaczę!
Stop!
Broń sama wypaliła!
Stop! Wróćmy do czasu dziesięć lat później. Brawa dla morszczuków.
Spójrz, dalej mam bliznę!
Widzisz tą dziurę na wylot?
Widzę, a widzisz to wyszarpane? Jasny pieron na wylot. Faktycznie.
Teraz się dziwisz?
Cholera.
I ty się dziwisz, że ja ci nigdy nie wybaczyłem?
Ale zobacz, ja mam odgryziony kawałek ręki przez morszczuka, rozumiesz? Ty wciąż nie wierzysz, że to był wypadek.
Po co tu przyszedłeś?
Znalazłem testament dziadka. Wiem, co chciał, żebyśmy zrobili z monetami. Marek, Marek, bądź mężczyzną.
Ale nie mogę.
Zostały ci chociaż jeszcze jakieś monety?
W formie nieruchomości?
Nieruchomości.
To nie jest ważne w ogóle. Dziadek, dziadek zawsze nas kochał. Dziadek zawsze chciał nam dać. Pamiętasz, jak robił takie mączne placki dla nas?
Tak, pamiętam.
Zobaczmy to.
Dziadek, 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 dziadek! Co tam, co tam, co tam gotujesz?
Chodź, chodź, chodź tu.
Co tam smażysz?
Mącz, mączne placki tu robię. Czekaj, nie podchodź, bo piec gorący.
Aj, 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 o, o, au, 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 dziadek, ała!
Nie, nie, oparzysz się. Babcia, babcia oparzył się znowu.
Ała!
Te dzieci. Wszystko dla nich, wszystko mączne placki. Może jeszcze monety byś chciał, co?
I dziękujemy bardzo!